Obaj byliśmy bocznymi pomocnikami.
Informacja dla kibiców Pogoni Szczecin. Za około dziesięć minut będziecie już mogli.
I to są wywiady na żywo, nie? To są wywiady na żywo.
Zaryzykuję stwierdzeniem, że jest to najbardziej doświadczony bramkarz Ekstraklasy. Trudno było mi zamknąć ten wywiad tylko w dziesięciu pytaniach, bo mogłem ich wymyślić ze sto. Z wielką przyjemnością przedstawiam Państwu pan Rafał Gikiewicz, bramkarz Widzewa Łódź. Dzień dobry, panie Rafale.
Dobry wieczór, dobry wieczór, siemanko. Przejdźmy na ty od razu.
Na waszym miejscu oglądałbym ten wywiad do końca, bo czeka na was super konkurs. Rozpocznijmy od pytania. Jakie jest pana pierwsze wspomnienie związane z piłką i czy pamięta pan swój pierwszy trening?
Pierwszego treningu nie pamiętam, a takie wspomnienie związane z piłką to mam brata bliźniaka, jak pewnie wszyscy wiedzą, i mój tata pracował w Stomilu Olsztyn, Bobo Kaczmarek, Bogusław Kaczmarek, który był trenerem w Stomilu Olsztyn, takim wielkim wózkiem dwuosobowym. Jeszcze miałem parę miesięcy na stadion Stomilu Olsztyn, nas na każdy trening tata zabierał i tam trener Kaczmarek, czy działacze inni, czy piłkarze jakby chodzili wkoło nas i oglądaliśmy piłkę jeszcze leżąc do góry i patrząc gdzieś tam w niebo, więc to jest moje takie pierwsze wspomnienie i ta piłka, sport w naszej rodzinie był zawsze i wydaje mi się, że byłem skazany na to, że na jakimś tam poziomie, nie wiedziałem, że na takim, na jakim gram obecnie i grałem w Niemczech, będę grał i kopał i łapał, ale wiedziałem, że będę na pewno piłkarzem i coś, coś tam zarobię jeszcze z tego, z tego powodu.
No właśnie, brat bliźniak. Czy zawsze było tak, że na podwórku jeden stawał na bramce, a drugi mu strzelał?
Nie, graliśmy obaj w polu, obaj byliśmy bocznymi pomocnikami.
Informacja dla kibiców Pogoni Szczecin. Za około dziesięć minut będziecie już mogli opuszczać sektor.
I to są wywiady na żywo, nie? To są wywiady na żywo.
Dziękuję za doping muzyczny.
Poczekamy może, nie? Bo będzie słabo słychać. I ogólnie, ogólnie byliśmy zawsze na bokach pomocy. Chyba w wieku jedenastu dwunastu lat przed turniejem w Ostródzie, czyli pod Olsztynem, nasz bramkarz zachorował lub jakąś kontuzję miał i trener się zapytał, który jest chętny z zawodników, żebyś stanął na bramkę. Ja podniosłem rękę i tak zostało do dzisiaj. Nie wiem czemu, spodobało mi się to. Bramkarz to jest taki trochę kamikadze, nie? Każdy twój błąd jest uwidoczniony, e, tylko jeden gra, więc ta rywalizacja na treningach zawsze jest większa. No i tak jest do dzisiaj, więc e, życie pisze swoje scenariusze i zawsze jest w życiu to, co ma się wydarzyć, na niektóre rzeczy nie mamy wpływu i po prostu tak musiało być.
Przygotowując się do wywiadu, czytałem, że jest pan weganinem. Czy wpływa to na pana regenerację i wydolność organizmu po ciężkich treningach?
Nie jestem w stu procentach, trzeba to też sprostować, bo staram się po prostu nie jeść mięsa, ale to nie jest tak, że nie jem w ogóle. Raz, dwa razy w tygodniu zjem jakąś małą ilość, ale staram się po prostu nie jadać wiel-, większej ilości tego. Eee, wiesz co, wydaje mi się, że jakbym zdjął koszulkę, to widać te efekty. Nie mam tłuszczu, dobrze wyglądam jak na te trzydzieści siedem lat, omijają mnie kontuzje i po prostu jak coś funkcjonuje tyle lat, to tego po prostu staram się nie zmieniać, tak mam, ale nie jest to związane z tym, że nie wiem, e, Nie mo- widzę kurczaczka, ktoś go zabije i potem kurczaczka nie zjem. Po prostu tak mam, tak w Berlinie, będąc w Unionie Berlin, tak sobie w głowę, w głowie to ułożyłem, że po prostu tak będzie dla mnie lepiej. Na przykład dzisiaj przed meczem zjadłem makaron z rybą, a nie z mięsem, bo oczywiście mamy i mięso, i ryby przed meczem, ale każdy z zawodników ma to po prostu zindywidualizowane i dla mnie to jest po prostu taka sprawa indywidualna.
Grał pan w lidze polskiej, niemieckiej i tureckiej. Jakie podobieństwa i różnice znalazł pan, grając w tych ligach?
Wiesz co, na pewno teraz wracając do polskiej ligi, z tej niemieckiej, tureckiej, te stadiony są bardzo fajne, dużo ludzi na te stadiony przychodzi. Jeszcze jak wyjeżdżałem do Niemiec ze Śląska Wrocław i wcześniej w Jagiellonii Białystok, to te stadiony były robione, była tylko jedna trybuna, trzy były robione i tak co chwilę te trybuny były robione i zamykane. Teraz jednak ten doping, tak jak dzisiaj widzieliście na meczu, jest wspaniały, jest pełen stadion, przeważnie praktycznie, wydaje mi się, na każdym stadionie Ekstraklasy. Te stadiony są pełne, ta otoczka, ten produkt, taka jest Ekstraklasa, jest naprawdę fajnie opakowany. Włączasz telewizor, masz jeden mecz, masz drugi, trzeci, masz programy podsumowujące, więc to jest na pewno różnica. Różnica też myślę, że na niekorzyść polskiej ligi jest taka, że w lidze niemieckiej to tempo jest większe, umiejętności indywidualne są większe, ale za tym idą też pieniądze, budżety klubów i po prostu tam grają gwiazdy i w każdym zespole nie masz jednej, dwóch gwiazd, a masz, nie wiem, cztery, czterech, pięciu zawodników na najwyższym poziomie, a reszta jest na bardzo, bardzo wysokim. Przychodząc do polskiej ligi nawet ci rezerwowi z ligi niemieckiej, wydaje mi się, że byliby gwiazdami. A liga turecka to jest taka liga trochę bez taktyki, taki ping-pong od, od jednej do drugiej bramki. E, bardzo dużo bramek pada, nikt nie zwraca uwagi na obronę, dlatego te kluby tureckie w tych pucharach czy w eliminacjach do pucharów nie wyglądają najlepiej, bo do przodu potrafią grać, a nie potrafią bronić, więc każda liga jest inna. Moglibyśmy tutaj rozmawiać o tym, ale też w lidze tureckiej byli wyśmienici kibice, bardzo żywiołowi, więc nie mogę narzekać. Tych meczów w lidze tureckiej zagrałem dużo z innych względów, nie ma czasu o tym opowiadać, ale na pewno to było fajne doświadczenie, żyło nam się fajnie w Turcji i ja tak jak powiedziałem wcześniej, w życiu zawsze dzieje się coś po coś i nie cofnąłbym decyzji o wyjeździe, bo każdy wyjazd, każda decyzja w życiu czegoś nas uczy.
Jak radzi pan sobie z presją po popełnionym błędzie?
Wie, no wiesz co, no tak jak ty robisz wywiady, robisz błędy, tak tata za kierownicą robi błędy, bo każdy kierowca jest nieomylny. Tak bramkarz na boisku, piłkarz na boisku, zawsze te błędy będą, bo jeżeli dzisiaj by nikt nie popełnił błędu, to wynik byłby zero zero i ten mecz dla kibiców dla ciebie byłby nudny. Więc teraz tylko pytanie, jak kibice na to reagują, jak kibice tą krytykę sformułują, bo krytyka konstruktywna jest fajna i możesz sobie nawet prowadząc wywiady czegoś się nauczyć i podnosić swoje umiejętności. Tak samo ja jako bramkarz, mając trzydzieści siedem lat, analizuję każdy trening, analizuję każdą bramkę wpuszczoną w meczu ligowym i staram się być lepszym. Oczywiście krytyka trochę przechodząca w hejt, takie jakby krytyka nieuzasadniona, każdego zawodnika boli, każdy zawodnik na swój sposób to odbiera. Ja muszę powiedzieć, że parę, parę miesięcy temu po prostu skasowałem X-a, czyli dawnego Twittera i starałem się tego po prostu nie, nie czytać, bo w Widzewie był taki moment, że nieważne co bym zrobił, to wszystko było na moich barkach, czy wygraliśmy, czy przegraliśmy, czy zremisowaliśmy, to Gikiewicz był winny, winny.
Odciąłem się od tego, trenuję, dbam o siebie, mam dwójkę synów, mam żonę i po prostu żyję tak jak normalny człowiek, swoimi też ma, mam też swoje problemy i skupiam się na tym, żebym ja przed sobą był zawsze szczery i stając przed lustrem zawsze powiem, że zrobiłem wszystko, żeby w danym treningu, w danym meczu zrobić najlepiej wszystko jak potrafię, a to, że się przytrafi błąd, to pewnie oglądasz Ligę Mistrzów, Mistrzostwa Świata czy Europy. Każdy bramkarz lepszy ode mnie też robi błędy, więc te błędy nie robisz tylko błędów. Jakbyś siedział teraz na kanapie z tatą, oglądał mecz, a nie przeprowadzał ze mną wywiadu, więc błędy są wplecione w twój zawód, jakim jesteś dziennikarzem, w mój zawód, jak jestem bramkarzem, więc one są na porządku, na porządku dziennym.
W dwa tysiące dziesiątym roku wygrał pan Puchar Polski z Jagiellonią Białystok. Jak wspomina pan tamten okres?
Pierwsze wspomnienie muszę powiedzieć, to bramka Andrusa Skerli, czyli Litwina, który strzelił po wrzutce, a drugie wspomnienie to moja żona była w ciąży z synem Piotrkiem, który ma teraz piętnaście lat, bo już piętnaście lat minęło. I miała taką bramkę Rafał Gikiewicz, bramki Królewicz i kibice Pogoni Szczecin, bo graliśmy z Pogonią Szczecin, finał. Podbiegli do niej na wipach i to flagę popchnęli ją, ona była już takim wielkim brzuchem, popchnęli ją, to flagę zabrali. Więc to są moje dwa pierwsze wspomnienia. Oczywiście potem był Inter Mediolan, Manchester United, finał Ligi Mistrzów ten sam dzień. Zostaliśmy w hotelu w Bydgoszczy, mieliśmy party, oglądaliśmy finał Ligi Mistrzów. Więc to są takie wspomnienia, które na pewno będą ze mną do końca, bo i wygrałem Super Puchar Polski, wygrałem Puchar Polski, zdobyłem pierwsze, drugie, trzecie miejsce w Ekstraklasie, czyli mam jakby komplet medali. Nie zagrałem tych meczów dużo niestety w Ekstraklasie, bo wcześniej wyjechałem i zawsze trafiałem czy na Grzesia Sam, Sandomierskiego, czy na Grzesia Lecha, bardzo dobrego bramkarza, czy Grzesia Szamutulskiego, jeszcze lepszego bramkarza. Potem w Śląsku Wrocław miałem Mariana Kelemena, więc tych meczów nie nagrałem dużo, ale naprawdę od wszystkich bramkarzy się wielu nauczyłem. I ten puchar to jest taka wisienka na torcie, bo też w tamtym sezonie nie byłem pierwszym bramkarzem Jagiellonii, chyba zagrałem tylko osiem meczów w, w lidze, ale Puchar Polski no, smakuje wyśmienicie, bo Jagiellonia zdobyła go, nie wiem, chyba raz czy dwa w historii. Moja żona z Białegostoku pochodzi, jestem wspominany, ten mecz jest wspominany, ja jestem wspominany z tym pucharem, bo w drodze do finału broniłem dwa czy trzy rzuty karne, więc na pewno to są wyśmienite wspomnienia i ludzie będą pamiętali ciebie po tym, co zdobyłeś, bo o przegranych nikt nie mówi i fajnie, że w życiu trafił mi się taki moment, że z tą Jagiellonią ten puchar wygrałem.
Co przekonało pana do przejścia do Widzewa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Tak jak powiedziałem, w Ankarze, w Ankara Guczu nie grałem z powodu takiego, że mało kto wie, w lidze tureckiej jest przepis, że musi grać trzech Turków przez dziewięćdziesiąt minut i przyszedł Emre Belözoğlu, bardzo dobry piłkarz, pewnie tata go kojarzy, Turek, reprezentant, który grał w Interze, w Newcastle United i po prostu powiedział, że chce mieć Turka na bramce, a obcokrajowca w polu. I po prostu tak jak my teraz rozmawiamy, zaprosił mnie, mnie do biura i powiedział, że e, Rafał, możesz sobie szukać klubu, my ci nie będziemy robili problemu, po prostu nie, na ten moment chcę mieć Turka w bramce, obcokrajowca w polu i ja bym to jakby manewr im blokował. Wykonałem parę telefonów i tutaj w Widzewie jeden z bramkarzy był kontuzjowanych.
I zadzwonili do mnie, przyleciałem do Polski, dogadałem się, już tutaj jestem ponad półtora roku. Zawsze jestem ambitnym bramkarzem i chcę grać. E, tak jak nawet teraz moja sytuacja wygląda, nie gram, to robię wszystko, co w mojej mocy, żebym wrócił do tej bramki, no ale trener podejmuje decyzję i odpowiada za całokształt drużyny i ma, może robić, co chce. E, ja zawsze patrzę też na siebie i chciałbym być fair wobec siebie, chciałbym grać, bo tego czasu nie mam za dużo, bo wyglądam młodo, tak jak ty, <laughs> ale mam trzydzieści siedem lat, zaraz trzydzieści osiem w październiku, więc po prostu nie grając co weekend, ten czas mi ucieka, a nie chciałbym bardzo kończyć za pół roku czy za rok i zawsze będę robił wszystko po to, żeby grać i mam nadzieję, że jeszcze w tym sezonie na boisku mnie zobaczycie.
Mecz z Bayernem, kiedy pan Robert Lewandowski próbował pobić rekord Gerda Müllera. Czy wspomina pan ten mecz jako mecz ze smaczkiem, czy w ogóle pan na to nie patrzył?
Wiesz co, no teraz nawet książkę pisze polski dziennikarz i na mnie, do mnie dzwonił i rozmawialiśmy o tym, bo to będzie też jeden z rozdziałów w tej książce o Robercie Lewandowskim. No wspaniałe chwile, cieszyłem się, że mogę brać w takim czymś udział, że to co powiedziałem, los chciał, żeby Robert Lewandowski przed tym meczem był trzy czy cztery tygodnie kontuzjowany, nie mógł pobić tego rekordu wcześniej i wpadł na Polaka, czyli Polak przeciwko Polakowi w Bundeslidze. To myślę, że mało kto taki scenariusz by, by napisał. Wspaniały mecz, żałuję, że, że Lewy tą bramkę strzelił, ale no mam swój epizod w tym filmie o Robercie Lewandowskim na Amazon Prime. Ja starałem się wszystkie strzały bronić, nie tylko Roberta Lewandowskiego, co ludzie tak myśleli i taka była narracja, bo moim zawod- zawodem jest to, żeby bronić piłkę, która leci między słupki. No ale Lewy ten kunszt poszedł na dobitkę po strzale Leroya Sané, nawet jeszcze tam pod sam koniec chciałem go za nogę złapać i liczyłem, że może rzut karny będzie. Nie udało się. Myślę, że i Robert Lewandowski po latach, i Rafał Gikiewicz po latach dodali temu rekordowi smaczku. Ten rekord lepiej dla niego smakuje, bo jakby strzelił trzy czy cztery bramki, to ten rekord jakby nie smakował, a już po siedemdziesiątej minucie, jak był rzut rożny, to rozmawialiśmy w polu karnym, już naprawdę Robert Lewandowski zwątpił, że tą bramkę w, ten, w, ten, w tym dniu strzeli. Więc ja po prostu jestem dumny, że wykonałem swoją robotę jak, jak mogłem najlepiej, a Lewy pobił rekord, bo jest po prostu fenomenalnym napastnikiem i cieszyłem się z jego rekordu, a płakałem w cudzysłowie z tego, że przegraliśmy ten mecz.
Grał pan w wielu klubach z wieloma obrońcami, ale z którymi zawodnikami współpracowało się panu najlepiej? I myślę tutaj o ich umiejętnościach.
Wiesz co, wydaje mi się, że wydaje, no chyba Union Berlin. Mieliśmy Marvina Friedricha. E, to był jeden z takich stoperów, taki stoper skała. Potem był Kevin Schlotterbeck, jak awansowaliśmy do Bundesligi. Był jeszcze Florian Hübner, takie dwie skały, które zagraliśmy piętnaście razy na zero. Zrobiliśmy, wydaje mi się, taką właśnie obroną solidną, awans do Bundesligi. Ale trafiłem na Çağla Soyuncu, taki Turek, który przyszedł do Freiburga, z Freiburga poszedł do Leicester City, z Leicester City poszedł do Atletico Madryt i też miałem przyjemność z nim zagrać parę meczów w Pucharze Niemiec czy w lidze z Lipskiem, jak debiutowałem.
E, I to był taki naprawdę kabanos bardzo silny, bardzo szybki i potem chyba suma transferowa dwadzieścia pięć czy dwadzieścia osiem milionów euro do Atletico de Leicester City pokazuje, że naprawdę miał wielkie umiejętności. Ale tutaj naszym obrońcom teraz Wisus, Andre czy Żyrko też mają coś w sobie i nie mogę narzekać na, na, linę, na linię obrony, bo piłka nożna to jest kolektyw, piłka nożna to jest zespół i nie, nie tracimy bramki przez jednego obrońcę czy przez bramkarza, tylko te błędy zaczynają się już wcześniej i te błędy to jest taki łańcuszek błędów, więc obrońcy potrzebują wsparcia od bramkarza, bramkarz potrzebuje wsparcia od, od obrońców, od szóstek, a ci stoperzy potrzebują te wsparcia od szóstek, od ósemek, więc zespół broni, zespół atakuje, ale miałem przyjemność w swojej karierze naprawdę fajnych obrońców spotkać i z nimi grać i trenować.
Mając dzisiejszą wiedzę, jakich rad udzieliłby pan dziesięcioletniemu Rafałowi?
Nie zmieniaj się, nie bój się marzyć i idź pod prąd, tak jak szedłeś całe życie. Wydaje mi się, że w życiu nie można się, nie można się bać marzyć, marzenia są po to, żeby je spełniać. Wstając z łóżka, czy ty, czy tata, czy ja, musisz mieć cele, czy prywatne, czy zawodowe, czy rodzinne. Zawsze do czegoś musisz dążyć. Ja mając sześć siedem lat, przed tym sezonem też te swoje takie cele na lodówce wypisałem i mimo tego, że nie gram, to na tą kartkę, otwierając sobie lodówkę, biorąc mleko bez laktozy do kawy codziennie rano, patrzę i tam jeden z celów to jest nie zmieniaj się, bądź szczęśliwy, uśmiechaj się, nie bój się marzyć, bo wydaje mi się, że każdy człowiek musi mieć marzenia, bo to nam daje cel, żeby wstawać i żeby mieć energię do działania i e, czasami w życiu musisz pójść pod prąd, nie słuchaj ludzi, którzy źle ci życzą, to też jest taka rada, którą mogę dać wszystkim, nie tylko sobie, temu dziesięcioletniemu, bo przykład Roberta, Roberta Lewandowskiego też pokazuje, że w Legii Warszawa też się pomylili, oceniając jego i nie, nie będzie jedna czy dwie osoby oceniały i kierunkowały twoje życie zawodowe czy, czy prywatne i wydaje mi się, że musisz po prostu robić to, co kochasz, a wtedy będziesz szczęśliwy w życiu, a czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie, to tłumaczę swoim dzieciom, nie ma to znaczenia. Musisz mieć pasję, dążyć do tego, bo ta pasja nauczy cię systematyczności, nauczy cię takiego rygoru pracy, a jak się nauczysz rygoru pracy, to potem będziesz po prostu lepszym człowiekiem dla, dla bliskich, dla swoich dzieci i wydaje mi się, że chyba to są takie e, rzeczy, które bym chciał przekazać i przekazuję swoim dzieciom i wszystkim młodszym zawodnikom w szatni Widzewa, czy ludziom, których spotykam na ulicy.
Teraz dwa pytania od widzów. Pierwsze. Gdyby mógł pan zagrać swoją karierę jeszcze raz jak w fifie, co zrobiłby pan inaczej?
Nie zmieniłbym nic. Jakbym mógł cofnąć czas, to bardzo, bardzo chciałbym wyjechać dużo wcześniej do Niemiec, bo to mi dało kopa do ciężkiej pracy, spotkałem bardzo fajnych fachowców i rozwinęło mnie to jako, jako człowieka. Ale tak to wydaje mi się, że życie przeszedłem i tą karierę sportową. Mało kto wierzył we mnie, że wyjeżdżając do Niemiec coś tam pogram i aż tyle lat tam będę, więc myślę, że nie zmieniłbym nic.
Drugie pytanie. Ma pan ogromne doświadczenie. Gdyby selekcjoner Urban zadzwonił, kto z bramkarzy Ekstraklasy zasługuje na jedynkę w kadrze, to kogo by pan polecił?
Z selekcjonerem, jak i z trenerem, czy pan, pan, panem nauczycielem, czy policjantem się nie dyskutuje, czy z tatą, bo zawsze oni mają rację i to zrozumiesz, jak dorośniesz. Ale wydaje mi się, że ja, jako Rafał Gikiewicz, postawiłbym na Kamila Grabarę, bo uważam, że gra w topowej lidze, w której ja grałem, jest topowym bramkarzem i pokazywał to nieraz. I wydaje mi się, że potrzebuje po prostu takiego zaufania, a może być jeszcze lepszy i to doświadczenie reprezentacyjne pokazuje, że Wojtek Szczęsny, Artur Boruc czy Łukasz Fabiański, grając w kadrze, wznosili się jeszcze wyżej na, na swoje umiejętności. Wydaje mi się, że Kamil Grabara zasługuje i bardzo trzymam za niego kciuki, żeby tą jedynką w kadrze był. I też wczoraj mówiłem o tym w mediach, że chciałbym, żeby z tego Wolfsburga po dobrym sezonie poszedł do dużo większego klubu.
Wiem, że ma pan dwójkę synów, a ja w tym roku zrobiłem coś szalonego i napisałem książkę, która zaraża pasją do piłki nożnej. Więc przygotowałem moją książkę ze specjalną dedykacją dla pana synów i mam nadzieję, że się spodoba.
Dziękuję bardzo, na pewno przekażę. Dedykacji nie będziemy tutaj czytali, to będzie tajemnica, a ja dla Ciebie też mam tak, rękawice swoje z podpisem. Jak mogę powiedzieć, to one są robione w fabryce Reuscha, mam półeczkę przy Alisonie Beckerze, czyli przy wielkim bramkarzu. Każdy palec jest inny, zapięcie jest inne, takich rękawic nikt nie kupi, nie ma takich dostępnych, one są robione specjalnie dla mnie, więc wydaje mi się, że albo do Twojej kolekcji, albo na jakiś cel charytatywny coś Ty zadecydujesz, jeżeli będziesz chciał, to po prostu zadecydujesz, to jest dla Ciebie. I jeszcze mam, jeszcze mam buty i to też jest ciekawa historia, bo mało kto wie. Tutaj mamy najnowszy model podpisany przeze mnie butów Mizuno i mam tylko złą wiadomość, każdy but jest inny, czyli lewy but jest trochę większy, prawy but jest trochę mniejszy, a to dlatego, że tak mam po prostu stopy, że lewą mam większą i Mizuno mam umowę, wysyła mi dwa inne buty, więc w tych butach na pewno nikt nie zagra, ale możesz, mnie, możesz je też po prostu do swojej kolekcji czy gdzieś na licytację wystawić, bo to są japońskie Mizuno, bardzo drogie buty z moim autografem, więc możliwe, że komuś pomożemy lub po prostu ty będziesz miał przyjemność i będziesz je miał w domu, więc przekazuję też to je tobie.
Bardzo dziękuję.
Bardzo mi było miło i mam nadzieję, że tych wywiadów przeprowadzisz jeszcze więcej, że kiedyś jak ja dorosnę i będę pewnie jakimś trenerem czy dyrektorem, ty będziesz super sportowym dziennikarzem i bardzo trzymam kciuki za ciebie.
Obiecany konkurs. Zasady standardowo są trzy. Po pierwsze, napisz w komentarzu pod tym filmem, jaki jest twój ulubiony piłkarz Widzewa i dlaczego. Po drugie, poproś swoich kolegów, żeby napisali w komentarzu pod twoim komentarzem, że faktycznie poszanujesz tę rękawicę. A po trzecie, koniecznie musisz mnie obserwować. Konkurs trwa do najbliższego piątku, do godziny dwudziestej. Czekam na wasze komentarze. Dobrego dnia!